Siema kochani, witam Was w kolejnym blogu. Właśnie przed chwilą wróciliśmy z zakupów. Byliśmy w Costco i chciałabym Wam najpierw opowiedzieć trochę o tym sklepie, zanim pokażę, co kupiłam. Costco działa na podobnej zasadzie jak Makro w Polsce. Też jest to ogromny sklep. I powiem Wam kilka ciekawostek. Pierwsza jest taka, że żeby w ogóle wejść do Costco, trzeba mieć kartę. Trzeba zrobić sobie membershipa. Jest to karta, która wyrabia się na rok czasu. Koszt takiej karty to jest coś ponad 30 funtów. <clears throat> Dokładnie nie pamiętam, 33 czy coś koło tego. To jest pierwsza sprawa i to jest taka karta, na której jest Wasze zdjęcie, jest kod kreskowy. Tylko kolejną ciekawostką jest to, że nie każdy może taką kartę wyrobić. To znaczy, może ją wyrobić osoba, która pracuje dla służby zdrowia, osoba, która pracuje w edukacji, czyli w szkole, <clears throat> albo osoba, która ma swoją działalność gospodarczą. Kolejną sprawą jest to, że wchodząc do tego sklepu musimy najpierw zeskanować tą kartę, no i potem możemy sobie wjechać na zakupy. Gdy już zrobimy swoje zakupy, musimy podejść, oczywiście wiadomo, do kasy, ale z jednej strony stoi wózek, a my podchodzimy to jakby z drugiej strony, no i układamy towar na taśmie. Przed skasowaniem produktów pani musi po raz kolejny zeskanować tą kartę, no i potem skanuje, wiadomo, każdy produkt. <clears throat> Gdy już zeskanuje wszystkie produkty, daje nam rachunek. I uwaga, to jest bardzo ważne, ponieważ ten rachunek musimy zatrzymać, ponieważ gdy wychodzimy ze sklepu, oni sprawdzają nam rachunek i sprawdzają nam mniej więcej, co mamy w koszyku. I tak to wygląda. Sklep jest bardzo duży. W tym sklepie możemy kupić warzywa, owoce, nabiał. Są tam również sprzęty gospodarstwa domowego, nie wiem, jakieś pralki, suszarki, tym podobne. Jest alkohol, jest pieczywo, są też ubrania. No jest tego multum. <clears throat> Tylko te produkty spożywcze i chemia są pakowane w takie większe opakowania, czyli jest to na przykład, nie wiem, załóżmy margaryna, na przykład, nie wiem, po 2 kg, albo na przykład ogromne zgrzewki wody. Także powiem Wam, że bardzo lubimy ten sklep. Nie jeździmy tam za często, nie wiem, raz na miesiąc. Dzisiaj akurat przypadł taki dzień, żeśmy byli, ponieważ ogólnie rzecz biorąc to pojechaliśmy po wędlinę, ale wiecie, jak to jest.
Zawsze coś tam wpadnie do tego koszyka. Pokażę Wam, co kupiliśmy. Nie jest to jakiś duży food haul, ale coś tam mamy. Także pierwszą rzeczą, którą kupiliśmy, są meatballsy. Jest to aż 1,5 kilograma. To taka ogromna paczka. Kupiliśmy również wędliny. Kupiliśmy taki tapas. Zobaczcie, tu są trzy rodzaje wędlin. Tutaj jest salami, jest prosciutto i jest chorizo. Tak to wygląda. Kupiliśmy również prosciutto, ale samo prosciutto. Zobaczcie, jest tego naprawdę bardzo dużo i to są jakby dwie części tego. Łącznie taka wędlina ma 340 gram. I ostatnią wędliną, którą kupiliśmy, jest szynka 400 gram. I oczywiście to, co kocham, uwielbiam i ubóstwiam. Pierożki. Są to pierożki z warzywami i z wieprzowiną. Jest ich tutaj, czekajcie, ile tutaj tego jest? Kilogram. Ja mam dwa opakowania. Powiem, że uwielbiam je. I często jest tak, że na przykład nie macie co zrobić na obiad, albo Wam się po prostu nie chce, albo po prostu je uwielbiacie tak jak ja. Wstawiacie je sobie na parze, chwila, moment i jest gotowe. Ja uwielbiam na przykład z sosem słodko-kwaśnym. Kolejną rzeczą są serki. Serki i tutaj wiecie co, jest aż 720 gram. Jogurty. Moje dzieciaki bardzo je lubią. I ostatnią rzeczą są kolejne jogurty. Tutaj jest jogurt i tutaj są jakieś te musli truskawkowe. I za wszystko zapłaciliśmy, zaraz wam powiem, za wszystko zapłaciliśmy. Gdzie mam rachunek? Tutaj mam rachunek. Za wszystko zapłaciliśmy 53,41. I jeszcze ważną rzeczą w tym sklepie jest to, że tam jest też naliczany podatek VAT. Jeżeli chodzi o jedzenie, tam nie ma, ale na przykład jeżeli chodzi o jakiś sprzęt, nie wiem, lodówki, odkurzacze i tym podobne, na przykład jest cena przykładowo, nie wiem, 75 funtów, a pod spodem jest razem z VAT-em, czyli tak naprawdę, nie wiem, zapłacimy 90 funtów. I na to też trzeba bardzo uważać, bo cena jest tak jakby pod spodem.
Ale dajcie znać w komentarzach, czy byliście już w tym sklepie i czy jesteście z niego zadowoleni. A kochani, dzisiaj mój syn Jan będzie robił dla Was przepyszną sałatkę.
Siema!
Będzie to sałatka owocowa. Jan, co potrzebujemy do sałatki?
Okej, musimy ananasa. Proste. Musimy cztery limonki, żeby było kwaśne, żeby było bardzo kwaśne, bo ja lubię kwaśne. I musimy taki owoc, nie jak to się nazywa. To nie wiem, jakby tutaj coś pisze, Ewangelia? Nie wiem, co to jest, ale pyszny owoc.
Melon.
Melon, ale taki inny melon. Ale to możemy zaczynać, to chodźmy. Okay, teraz musimy sobie pociąć nasze owoce. Musimy pierwszy główkę uciąć. O. Mamy główkę. Musimy teraz skórkę uciąć. Mamy. Teraz sobie nie było skórki, bo nie będzie dobre skórką. Okej, prawie mamy, tak wygląda na razie. Tak mamy. Teraz to będzie bardzo pyszna sałatka, bo raz robiłem, zjadłem sobie z tatą i wiesz, jaka pyszna była, była taka pyszna, że... Ja patrz, kantarzu, ty myślisz, że dobra wyjdzie to, czy nie, bo szczerze to drugi raz będzie, nie wiem, czy tym razem wyjdzie, czy nie, ale pamiętajcie sobie subskrybować, żeby mieć więcej takich fajnych filmików. Prawie skończyliśmy. Prawie już mamy, no prawie po prostu teraz spód musimy sobie trochę zrobić, bo spód. Okej, przewiniemy i za chwilkę będzie gotowe. Mamy już, teraz po prostu trzeba skórkę wyrzucić i za chwilkę do Was wrócę. Wyrzucona, teraz musimy z małe kwadraty sobie począć, żeby było fajne do jedzenia. Przewiniemy trochę to teraz.
Skończone, teraz musimy dać do miski i stąd będziemy nasz melon robić. Misce teraz trzeba naszego melona zrobić. Teraz skórkę ściągnę z tego melona i będziemy tnąć. Okay, wam przyspieszę tutaj i będzie za chwilkę gotowe. Skończone. I pociąć od nowa na małe kwadraty nasz melon i będzie wszystko gotowe. I te limonki damy i cukier i będzie gotowe. To potniemy sobie tutaj. Ok, już zrobiliśmy to i teraz mamy miskę prawie pełną. Pokażę Wam za chwilkę. Tak jest, wyglądamy teraz limonki, damy stery nasze i cukier i będzie gotowe. Limonki musimy teraz na pół sobie ceciąć i dać do środka. Wyciśnijmy sobie. Teraz.
Piszemy sobie, żeby najwięcej soku z tego dostać. Jakby możemy sobie trochę soku kwaśne zrobić chyba. O to chodzi sałatce, wiesz, o co chodzi. No. O, wylało się na moją koszulkę. O mój Boże. Okej, teraz co musimy drugą limonkę dać. Ten sok wyleciał stąd. Okej, chyba tylko dam, nie wiem, trzy limonki chyba tylko dam, cztery chyba nie dam, bo bez sensu tyle limonki dać. Więc nie myślałam, że tyle soku wyjdzie z wszystkich to. I ostatnia limonka idzie. Więcej jest problem z tego, ale co mamy? Ta część limonki nie ma chyba dużo soku. Okej, ostatnia połówka idzie. I skończymy. Nie, nie skończymy, musimy sobie cukier dać, sorry.
Okej, zrobione. Teraz ręce umyjemy. Damy cukier. Okay, ja sobie lubię dać 2,5 łyżeczki cukru, ale możecie dać jedną albo dwie, jak chcecie, bo wasz wybór, szczerze. Okej. I teraz bierzemy sobie łyżkę dużą i mieszamy. Jak chcecie, możecie rękoma, ale po prostu nie chcę mieć bardzo kwaśne ręce, bo już mam bardzo kwaśne. Ocieszyłem się ostatnio, to trochę boli, ale tak, jak nie macie, to rękami jest spoko. No, wylało się trochę. Okay. No i mamy szczerze. Sałatka jest gotowa. Widzę Was w następnym filmiku. Pa!